Uważaj na tę niebezpieczną postawę w życiu duchowym. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam Cię na kolejną ucztę przed śniadaniem, ucztę Bożego Słowa. Wczoraj, 19 listopada, 19 dnia miesiąca, w dzień Świętego Józefa, za wszystkich darczyńców została odprawiona msza święta. Bardzo dziękuję za wsparcie. Nawet są osoby, które specjalnie na tę mszę świętą tutaj do parafii Łańcut Fara przyjechały. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Zapraszam do zegara modlitwy. Są już, moi drodzy, świadectwa łask dotyczących zegara modlitwy. Wkrótce w Adwencie ruszy nowa wieczorna seria. Uczta przed śniadaniem będzie nadal kontynuowana, a wieczorna seria myślę, że będzie też takim pięknym dopełnieniem całego dnia, który rano rozpoczynamy ze Słowem Bożym i także będziemy chcieli kończyć ze Słowem Bożym. Dlatego serdecznie zapraszam do tego, aby sobie zrobić adwentowe postanowienie. Adwent, podobnie jak Wielki Post, był takim większym czasem duchowej mobilizacji. W tamtym roku w Adwencie rozpoczęliśmy ucztę przed śniadaniem i, moi drodzy, będzie rok. Może się pojawi jakieś ciasteczko z jedną świeczką, którą zdmuchniemy, płomień zdmuchniemy i myślę, że też to będzie piękny gest wdzięczności najpierw w stronę Pana Boga, Matki Najświętszej, wszystkich wolontariuszy i Was za to, że przy tym stole Bożego Słowa tworzymy tę wspólnotę uczniów Pana Jezusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, pragnę Ci podziękować za wszystkie łaski, których od Ciebie doświadczyłem w ostatnim roku. Uczty przed śniadaniem. Dziękuję Ci za wszystkie łaski, których doświadczyłem od momentu, kiedy do tej serii biblijnej dołączyłem. Czy to może był początek stycznia, może to był Wielki Post, może to były wakacje, a może to ten miesiąc. Mimo to dziękuję Ci, że to Ty ostatecznie mnie tutaj przyprowadziłeś, że to Ty, Panie Boże, ostatecznie mnie tutaj zaprosiłeś, że Matka Najświętsza mnie zaprosiła. Z całego serca, Maryjo, dziękuję Ci że uprosiłaś mi tę łaskę, tę łaskę przyjścia, tę łaskę mojej odpowiedzi, tę łaskę zaangażowania, tę łaskę wierności i wytrwałości wobec Bożego Słowa. Niech Pan Bóg będzie uwielbiony w tym wszystkim, co tutaj przez te miesiące się dokonało, ale przede wszystkim, co dokonało się w sercach ludzi, którzy mają na tyle ugruntowaną już wiarę, że systematycznie pragną przychodzić na ucztę przed śniadaniem. Panie Boże, Tobie powierzam te wszystkie osoby i proszę Cię dla nich o łaskę, aby nadal trwali na uczcie przed śniadaniem i by chętnie podnieśli sobie poprzeczkę o jeden stopień wyżej, szczególnie teraz w Adwencie, aby także korzystali ze Słowa Bożego wieczorem, przed spaniem, przed snem. Zawierzam Ci tych wszystkich, którzy w Adwencie będą przychodzili na wieczorne rozważania. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział przypowieść, dlatego że był blisko Jerozolimy, a oni myśleli, że Królestwo Boże zaraz się zjawi. Mówił więc: pewien człowiek szlachetnego rodu udał się w daleki kraj, aby uzyskać dla siebie godność królewską i wrócić. Przywołał więc 10 sług swoich, dał im 10 min i rzekł do nich: zarabiajcie nimi, aż wrócę. Ale jego współobywatele nienawidzili go i wysłali za nim poselstwo z oświadczeniem: nie chcemy, żeby ten królował nad nami. Gdy po otrzymaniu godności królewskiej wrócił, kazał przywołać do siebie te sługi, którym dał pieniądze, aby się dowiedzieć, co każdy zyskał. Stawił się więc pierwszy i rzekł: Panie, twoja mina przysporzyła 10 min. Odpowiedział mu: Dobrze, sługo dobry, ponieważ w drobnej rzeczy okazałeś się wierny, sprawuj władzę nad 10 miastami. <clears throat> Przepraszam. Także drugi przyszedł i rzekł: Panie, twoja mina przyniosła 5 min. Temu też powiedział: I ty miej władzę nad 5 miastami. Następny przyszedł i rzekł: Panie, tu jest twoja mina, którą trzymałem zawiniętą w chustce. Lękałem się bowiem ciebie, bo jesteś człowiekiem surowym. Chcesz brać, czegoś nie położył i żąć, czegoś nie posiał. Odpowiedział mu: Według słów twoich sądzę cię, zły sługo. Wiedziałeś, że jestem człowiekiem surowym. Chcę brać, gdzie nie położyłem i żąć, gdziem nie posiał. Czemu więc nie dałeś moich pieniędzy do banku, a ja po powrocie byłbym je zyskiem odebrał? Do obecnych zaś rzekł: odbierzcie mu minę i dajcie temu, który ma 10 min. Odpowiedzieli mu: Panie, ma już 10 min. Powiadam wam, każdemu, kto ma, będzie dodane, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Tych zaś przeciwników moich, którzy nie chcieli, żebym panował nad nimi, przyprowadźcie tu i pościnajcie w moich oczach. Po tych słowach ruszył na przedzie, zdążając do Jerozolimy. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jezus opowiedział przypowieść dlatego, że był blisko Jerozolimy, a oni myśleli, że Królestwo Boże zaraz się zjawi. Królestwo Boże też w tym charakterze ziemskim, że Pan Jezus nagle zrobi porządek z Cesarstwem Rzymskim, że z Izraela zrobi najpotężniejszy naród, najpotężniejsze państwo w całej okolicy, w tamtym regionie. I moi drodzy, też w listach Pawłowych pojawia się taki problem, że część ludzi myślało, że Pan Jezus powtórnie przyjdzie wkrótce, że paruzja nastąpi wkrótce. Nie chcieli z tej racji podejmować obowiązków, nie chcieli siać zboża, bo po co mamy się trudzić? Lepiej już sobie spokojnie czekać, tylko się modlić i tak dalej. Nie. Święty Paweł powiedział, że to nie jest właściwa postawa i mają te osoby zająć się swoimi codziennymi pracami, przez to zdobywać świętość w codzienności, w zwyczajności. I moi drodzy, być może nam czasami towarzyszy coś takiego, że ja już się nie chcę angażować. Ja już czekam na objawienie pełni Królestwa Bożego, ja już czekam na paruzję, wystarczy tyle. Nie. To, co mówił święty Paweł Apostoł. Trzeba zaangażować się w codzienność, trzeba pracować, trzeba formować się, a nie osiadać na laurach. I tak samo, moi drodzy, tutaj będzie podsumowanie roku uczty przed śniadaniem. Ktoś powie, już jestem taki silny, że już mi więcej nic nie potrzeba. Nie.
Zachęcam, żeby ten owoc, ten dar, który masz w sobie, bo masz, zapewniam Cię, że masz, gdybyś nie miał, nie byłoby Cię tutaj. Nie byłoby Cię tutaj codziennie, nie byłoby Cię tutaj od miesięcy. Masz w sobie wielki dar. Ja to widzę, jestem o tym przekonany. Ciesz się tym. To jest owoc Bożej łaski Twojej pracy. Naprawdę wypracowałaś sobie piękny owoc. Pan Bóg jest z Ciebie dumny, Maryja jest z Ciebie dumna, ja jestem z Ciebie dumny. Ty masz prawo być z siebie dumna, dumny. Naprawdę. Popatrz na to w takim duchu takiej zdrowej godności, wartości, radości, poczucia zdrowej, nie pysznej, pyszałkowatej, ale zdrowej dumy, opartej o miłość samego siebie. Masz w sobie wielki skarb, ale pamiętaj, że ten skarb nosisz w naczyniu glinianym. Nie utrać go. Dlatego bądź nadal wierny, wierna Bożemu Słowu. I to, o czym powiedziałem na początku, nie bój się podnieść sobie poprzeczki na Adwent. Zobacz, jak to będzie. Mam świadomość tego, że Adwent to jest czas taki dość napięty, ale spokojnie. Zobacz, jak ci to będzie szło. Będą 10-minutowe filmiki i ufam, że będą też wnosiły wiele wartości w Twoje życie duchowe. Bardzo dziękuję Ci za dzisiaj. Niech Twoją odpowiedzią na ten tekst będą słowa: Panie Boże, chcę pogłębiać wiarę. Panie Boże, chcę pogłębiać wiarę. Zachęcam Cię do zostawienia kciuka, łapki, lajka w górę. Za chwilkę jeszcze będzie kolejny filmik z naszego tworzącego się mini studia, a ja zapraszam jutro. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia. Szczęść Boże, szczęść Boże, moi drodzy, witam Was serdecznie i pozdrawiam z mini, mini, mini studia, które już jest prawie na ukończeniu. Jeszcze czekamy na pewne elementy i jeszcze sufit trzeba będzie wygłuszyć. Ale dobra. Co Wam chciałem pokazać? Chciałem Wam pokazać ekrany, które będą zamontowane na tej tablicy, ścianie. Na tej ścianie tu są takie haki. Te haki będą tutaj odpowiednio zamontowane. Na tych hakach pojawią się takie wałki.
I w tych wałkach będą umieszczone takie ekrany. Tutaj mam jeden taki ekran, czy jedno takie tło białe. Następnie oj, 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 zaraz. Oj, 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 oj. Pokażę tak. Następnie mamy tutaj czarne. W środku jest szare i błękitne. Jeszcze trzeba będzie zakupić zielone do tak zwanych green, na tak zwany green screen, czyli że można tam potem podmieniać w montażu różne tła. Ale myślę, że to będzie bardzo przydatne, bardzo praktyczne. Ta szafa zostanie stąd usunięta. Tutaj również pojawi się zasłona i tak, tutaj jeszcze będą karnisze. Tak jak tutaj mamy też okno, również tutaj będą karnisze. Po to, żeby się tutaj pojawiły zasłony i żeby te ścianki były maksymalnie wykorzystane. Wbrew pozorom, no naprawdę dużo już jest zrobione. Myślałem, że uda się to szybciej, ale no nie zawsze się da. Wiemy, że chcemy mieć dobre chęci, nie zawsze się da. I tak pewne czynniki schodzą, bo coś się kupi, potem coś nie pasuje, potem pewne problemy techniczne wychodzą, jak to, moi drodzy, w życiu, jak to w takich sprawach remontowo-budowlanych bardzo często jest, ale działamy, ale działamy, idziemy, ta ścianka pięknie wygląda. Tak wam jeszcze powiem, że dzisiaj byłem w takim miejscu, takiej pani, która się zajmuje dekoracją i ten obraz z naszych nabożeństw wróć, ta Matka Boża Bolesna, będzie miała nową ramę, piękną ramę i też ten obraz będzie na tej ściance zamontowany. Obok się pojawi taka piękna lilia, taki piękny kwiat i tutaj też będzie miejsce do nagrywania nabożeństwa wróć. Oczywiście pozdrawiam księdza Teodora i całą tą bańkologię. Też z tego studia będziemy nagrywać i koronki, i różańce na tę bańkologię. Myślę, że właśnie na tym niebieskim tle tutaj się właśnie to tło pojawi i tutaj będziemy te treści dla kanału Teobańkologia tworzyć. Bardzo dziękuję, bardzo pozdrawiam i czekamy już na efekt końcowy. Jeszcze ten sufit tutaj trzeba będzie w pewnych tutaj punktach wygłuszyć, ale to, moi drodzy, chciałbym, naprawdę chciałbym, żeby z Bożą, Maryjną, Waszą pomocą, dlatego proszę o modlitwę, żeby naprawdę do końca listopada udało się to studio już wykończyć. Myślałem, że do końca października się uda, ale naprawdę to jest tak, że czasami coś się przedłuża, czasami pewne sprawy techniczne Są pewną trudnością, przeszkodą, no i tak jest, jak jest. Ale do dzieła, do dzieła, do przodu. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Do zobaczenia.